No hello, tutaj Purpose, witam was w kolejnym odcinku z Cribsów, tym razem z jeden dziewięć i tym razem z młoteczką, czyli jaja murowane, jak wiecie, z młoteczką za każdym razem odchodzą niezłe jajca. Słuchajcie, następny odcinek nagram, jeżeli dobijemy trzy tysiące łapek w górę. Nie robiłem tego nigdy, ale generalnie trzeba się rozwijać, trzeba zwiększać swoje zasięgi, no i trzeba sprawdzić, jaka seria w tym momencie najbardziej byście chcieli, żeby była najczęściej powtarzana. Myślę, że Cribsy są jedną z nich, także trzy tysiące łapek w górę i nagrywamy kolejny odcinek i tym razem będą to Cribsy z modów. Dokładnie, z modowego serwera, który od niedawna jest otwarty dla wszystkich, także zapraszam serdecznie do oglądania filmu. No i ruszamy z pierwszym domkiem. Młoteczka już może się osobiście przywitać.
Młoteczka!
Aha, nie no, to prawie, pra, prawie, prawie że.
Jestem jak Timmy. Uratuj Purpose, bo się zablokowałam i nie mogę wyjść i mnie kura tutaj maca.
Już, S młoteczka, proszę bardzo.
Dziękuję.
Już, już się prze, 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 te, te, pa, pa, ta, pa, ta, tam, pa, pa. To jest domek y, człowieka, który nazywa się Aworski. I
Mi się bardzo z zewnątrz podoba, ale już zdążyłam się zablokować w nim, więc już minus dziesięć punktów.
minus dziesięć punktów. Witaj na mojej działce, jestem, ja jestem Aworski. Dom zbudowałem jakieś dwa tygodnie i myślę, że się spodoba. W domku są trzy tajne przejścia. Ten dom jest najlepszym z moich wszystkich domów. Jeśli jesteś zainteresowany, co robię poza e, graniem na Brodacie Net, to jeśli ty... Ba, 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 mam ponad jeden przecinek siedem k subów, kanał Aworski. Dobra, kanał Aworski.
Nie subujemy, bo się reklamuje na nagraniach u Purposa.
Tak. Nie, czemu? Nie no.
Nie, no nie, i, idźcie zobaczyć tam. I są...
Może... Ale z zewnątrz najpierw oceniamy.
Jo!
Młotka.
On tu jest pirat.
Najpierw z zewnątrz.
Ale on jest pirat. No, no dobra, niech będzie. Bardzo mi się podoba strach na wróble.
Znaczy, a to, to, to jest, przepraszam, co? Czy to jest skok wiary? Dobra, wierzę! Aaaa! Mogłem nie wierzyć.
<laughs> Ale gdzie jest sianko dla ciebie? Tam powinno być sianko i co teraz?
No właśnie, no dlatego mówię, że mogłem nie wierzyć. Albo woda, albo cokolwiek tu mogłoby być.
Bo to tutaj musiałeś w te drzewa skakać, Purpose.
A, i połamać gałęzie, tak?
Znaczy, to by na pewno zamortyzowało twoją ciężką dupę, ale nie wiem na ile. <laughs>
<laughs> Dobra, tutaj jest nie najgorzej z zewnątrz, także możemy wejść do, śro- do środka.
Mi się podoba z zewnątrz.
Wejdźmy do środka. Happy Halloween, minus dziesięć punktów. <laughs> Nie, śmieję się.
Za późno.
Nie, to nawet nie o to chodzi, ale mamy swoje polskie święta, po co to kopiować od Amerykanów? No ja nie rozumiem tego, czy oni coś kopiują od nas? No miejmy trochę godności.
Może dlatego, że nie mamy nic wartego skopiowania. <laughs>
Ojej, no dobra. Eee, nie no, w środku...
Myślałeś kiedyś o tym w ten sposób?
Nie, mamy mnóstwo rzeczy do skopiowania, których nie mają Amerykanie, chociażby kuchnia. Chociaż oni w sumie pierogi nasze i, i, i bigos kopiują.
Nom nom.
No dobra, no.
No. Widzisz, jak jesteś dobry, to kopiują.
No ale nie robią z tego swojego święta narodowego, no ludzie święci, no.
No ale przecież Halloween wypada trzydziestego pierwszego października, a nasze święto pierwszego listopada. To da się ze sobą pogodzić.
No tak. No tak, ale to na, najlepiej to jak już...
Lodówka.
To jakbyśmy mieli, wiesz co, robić święta ze wszystkich świąt świata, to po prostu yy, codziennie byłoby święto.
I nikt nie musiałby pracować i wszyscy byliby szczęśliwi. Widzisz, jednak dobra idea.
No.
No, lodówka pusta.
No dobra, jest, jest słaba ta kuchnia, muszę ci przyznać, yy, Aworski. Yy, wszystko tak na razie jest całkiem przyjemne i ładne i ten posąg nawet na środku jest ładny, a ta kuchnia jest po prostu jakaś taka słaba, taka jakaś taka. Dobra, ale idziemy do góry.
Ale poczekaj, bo mi się na przykład kuchnia trochę nawet podoba, ale byłaby lepsza, gdyby było zostawione specjalnie dla mnie ciastko jakieś.
A nie jest.
A nie jest, to minus dziesięć punktów.
<laughs> To on już ma z minus trzydzieści.
No to on już minus miliard, już nigdy nie wygra. I myślę, że mu się na każdą następną pracę na Cribsy przełoży, więc jak Aworski przyjdzie cokolwiek u ciebie zostawiać na Cribsy, to już wiemy, że trzeba mu odliczyć za, tę, za tą pracę.
Dobra. Ale, no, ale to można tylko raz, nie?
A, a to nie, nie można więcej na Cribsy przychodzić? Jak się nawet wygrało?
No nie. No nie.
Czemu?
No, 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 no bo no, wiesz, tyle osób chce się zgłosić, no to było, jakie to byłoby fair wobec innych osób, gdybyśmy, wiesz, pozwolili, rozumiesz?
A to ja myślałam, że ci przychodzi na Cribsy dwie, trzy osoby i dlatego tak mało zawsze na odcinku jest. <laughs> Bo nikt nie chce być na twoich Cribsach.
Nie, nie, nie. Ja cię tu zamykam, zostań tam.
<laughs> No, wybacz mi, Purposiku, nie chciałam być lujem, nie chciałam być lujem, Purposiku, nie!
Zostań na strychu, wiedźmo!
<laughs> Zostałam zamknięta na strychu na zawsze.
Dobra, chodź.
To ja mi się dupa nie mieści.
<laughs> A to już nie moja wina. Nie.
Ła.
<laughs>
Za dużo sneakersów.
No, albym sobie zjadł Snickers, ale nie mogę! Przecież jestem, jestem na diecie.
Czemu nie możesz?
A to już moi widzowie wiedzą.
Ooo.
dwanaście kilo już schudłem. Yeah!
Poważne, poważne decyzje, Purpose, poważne decyzje.
No. Teraz zabrzmia zabrzmiałaś trochę jak Martyna, ta jak jej tam Wojciechowska.
Spoko, mi też by się przydało.
Hy. Nie wiem, tak jakoś mi się skojarzy.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Tak, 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 tak. No dobra. E, no gen generalnie to tak, ta, ta, ta łazienka i ta, ta, ta sypialenka i ten, ten taki pokojek do nagrywek jest całkiem sympatyczny.
Całkiem fajnie.
Zrobiło się całkiem sympatycznie. Życie przypomina, przypomina komputerowe gry uliczne. No i co i?
O, jakieś tłuste rapsy tutaj.
A to taki stary kawałek takiego y, kolesia z Koszalina, co się nazywa Jaro.
Ja nigdy tłustych rapsów nie słuchałam.
Wiesz co, ale gdzie są te taj- tajne przejścia? Bo ja ich kurczę znaleźć nie mogę.
No, bo są tak tajne, że nie możemy ich znaleźć. A może tutaj gdzieś pod podłogą, chodź.
No, są... Tajne przez poufne są, wiesz? Dobra, mam pierwsze tajne przejście.
I mamy tutaj super...
A, tam pewnie, o tam? Nie tam.
Tutaj jest młoteczka, tu.
Gdzie jest?
Tu są...
Pokaż.
W... No podskocz!
Wystaw mi...
No tu!
Jak podsk... A... Ja, ale to mi się tyłek nie chce zmieścić przez ten obraz. <laughs> Koniec ze sneakersami.
Dobra, wbijaj. A tutaj są flipery, tu jest pokój taki do grania tajemny, no.
Już. Pokemony są!
Pokémon, naprawdę?
Czy Purposa masz?
Did you catch them all?
Nie, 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 nie.
Dobra, tutaj mamy drugi tajne przejście.
Tu, o tu, a nie tam, o, o tu tajne przejście.
Tu.
Ja! Harry Potter! To jest dla mnie pokój.
Jaka to... Dobra, cio, jaka to melodia? Nasłuchujemy. Czy ja muszę zrobić e, głośno dźwięki i będziemy nasłuchiwać, jaka to melodia.
Dobra.
To już było.
Nie Piraty Karaiby?
No przecież, że Piraty i Karaiby, ale to już było.
Może nie umie nic innego ułożyć.
Ale to nie ten ko- go gość był chyba, <laughs> tylko jakiś inny. Dobra, jeszcze zostało trzecie tajne przejście.
Tu niżej, niżej, niżej.
A, tu jest coś jeszcze, dobra.
Widzisz, to jest zwykłe przejście, a dla ciebie jak tajne, bo nie zauważyłeś.
No to, to widzisz? Dobra. A tu...
Całe szczęście masz mnie.
No nie wiem, powiem ci, że, że, że no nie wiem. A tutaj w ogóle trzeba podpisy zostawić. Hiech! Tylko nie wiem gdzie. A tutaj.
I ja też chcę.
Osoba towarzysząca. A czy y, myśmy przypadkiem nie mieli dla ciebie podpisu?
Chyba nie.
Już zaraz patrzę, czy my nie mamy tutaj czegoś dla ciebie. Kość słoniowa Foresta, bo gry łączą nawet pokolenia. Różowa wełna queer. Nie, dla ciebie nie było. To jaki byś chciała mieć podpis?
To ja zostawię marchewkę. Jak, jak w to włożyć?
Dobra, zostaw marchewkę. No ty nie możesz. Musiałbyś rzucić mi tą marchewkę. Ja wtedy ją włożę.
Proszę.
Dobra.
Ja poproszę marchewkę, bo ona ma kształt faliczny.
Dobra, to będzie magiczna marchewka, co prawda nie podpisana, ale to jest ta marchewka od, od młotki, tak.
<laughs> Żeby się dobrze kojarzyła. Od młotki.
No niestety nie znaleźliśmy trzeciego tajnego przejścia, trudno się mówi. E, może następnym razem, ale ja bym chciał tutaj ogłosić, że za ten domek daję tyle punktów.
Ja bym dała taką mocną siódemeczkę, bo mnie się podoba.
A ja dałem ósemeczkę, także no...
<gasps> Byłeś bardziej łaskawy ode mnie.
No bo mi się podoba ten domek, no mi się.
Mi też się podoba, fajny jest.
W zasadzie poza, poza kuchnią jest wszystko jak najbardziej na swoim miejscu. Może mam dobry dzień, a może mi się po prostu podoba. Także piętnaście punktów, dziękujemy serdecznie. Przechodzimy do kolejnego domku.
Jej!
Apply. <coughs> P L. Apply P L. Apply P L. No generalnie...
I ma wiatraka i tu już wiemy, że będzie głośno i, i, i będą protesty.
Ale ma wiatraka z downem.
<laughs> Oj, może to jest nowoczesna technologia, której nie rozumiemy. A może to jest zrobione tak, żeby tu nie były, nie było protestów, żeby nie było głośno.
Dobrze, to...
Au, co mną miotasz jak szatan?
<laughs> Wchodzimy.
Przywaliłam głową w ścianę.
Wal głową w ścianę, to pomaga.
Otwórz mi drzwi.
Rocky Rock kropka P L dwa tysiące szesnaście do dwa tysiące szesnaście.
Trochę tu pusto.
Tu mamy... Ojej, ojej, ale tu brzydko jest. Aż mnie nos zaswędział.
Ale jest skrzynka, którą mogłam otworzyć.
No bo to jest Ender Chest, młotka. To każdy może otworzyć. I tam widzisz swoje rzeczy.
Oj tam, oj tam.
Jak je wsadzisz tutaj, to on ich nigdy nie zobaczy. Rozumiesz?
I jest szafa, rozumiem.
Dobra, chodź może do góry. Albo nie, poczekaj, bo tutaj na dół najpierw, bo ja widzę, że tam do góry to jest ta główna część, a tutaj na dole jest jeszcze... Ale tu jest brzydalowato!
No jakoś tak...
Matko jedyno, jak tu jest brzydalowato!
No tak szaro troszeczkę, no. Ale nie żeby od razu brzydalowato. Zaraz znajdziemy jakieś pozytywy.
No błagam. O, jest drzewko pod ziemią, jest pozytyw. Uhu.
Oj, nie bądź marudny.
Ja marudny?
I są psy.
No coś ty.
I jest strasznie zimno.
Już tam masz, to se przełożysz tutaj.
O, jest drzewko, znalazłam. Da się tam jakoś wejść do niego?
Nie. To zazwyczaj się do drzewek nie da wejść, ale nie no. O, czekaj, jednak się da.
Spokojnie, Purpose.
Hach!
A, patrz, tajne, widzisz, jest tajne przejście, które znalazłeś.
No wypchnęła mnie, no, no co za młotka. No co za młotka mnie wypycha, no.
No tylko idź. <laughs>
Ha, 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 tym razem ci się nie udało. A tu jest zejście jeszcze niżej.
Ui, hop. No i popatrz, jaki ładny park.
Hmm.
Oaza admina mister Purposa. Widzisz, to jest twoja oaza. Czemu tu jest jak w piekle?
No bo ja takie lubię, no. Nie wiem, no coś tu jest nie tak z tym domem, no może to to, że...
Ktoś cię wysłał do piekła, Purpose.
Wydaje mi się, że to jest po prostu zbyt na, e, zbyt za, zbyt za mało i zbyt po prostu wydrążone w skale i tyle, no.
<laughs> Chociaż... Mhm. Ja tylko chciałabym powiedzieć, że biorę komnatę w piekle, tylko musicie mi tron do, dobudować. Myślę, że piekło to jest miejsce w sam raz dla mnie.
Tchech. To tak, to fakt, że to jest miejsce dla młoteczki.
A oni ciebie, ciebie tam chcieli zamykać.
Nie, no tu jest po prostu, no nie, no dobra, ja cię przetepam, bo ty nie nadążasz za moim tempem.
Tepaj.
Ale no nie, no.
No co, no i ładny, ładny stół można ucztować, jak w Hogwarcie.
No, no nie, no błagam, no nie.
Ojej, nacisnęłam jakiś guzik.
I tak nic nie możesz uczynić.
Ale możemy horror pooglądać razem romantycznie. Chociaż nie, nie możemy romantycznie, bo ty masz dziewczynę.
No dokładnie. I nie lubię horrorów.
<laughs> Ale o tym, że ja mam chłopaka, to już nie wspomniałam, nie?
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Pozdrawiam bardzo serdecznie. <laughs> Nie, on i tak tego nie będzie oglądał.
No zobaczymy, ja mogę, ja mogę sprawić, że będzie to oglądał, słuchaj.
<laughs> O, rety, coś czuję, że będę klęczeć dwa tygodnie, nie? <laughs>
<laughs> Jezu, młotka!
No Do modlitwy przecież, a ty myślałeś, że do czego?
Fuj, ty paskudo, no.
<laughs> I błagać o przebaczenie.
Dobra, moja ocena.
No, ja bym taką trójeczkę postawiła. Trzy z dwoma siadaj.
No widzisz, a ja czwóreczkę. To zawsze ten, ten jeden więcej e, od ciebie.
No bo moje miejsce jest w piekle. Znaczy ja tylko chciałabym powiedzieć, że tutaj nie ma nic super złego, ale też dobrego nie i, i rzeczywiście jest tak mało kolorowo, stylowo, trochę pusto i dziwnie.
Tak, y, powiem tak, taki domek można było zrobić na jeden pięć, na jeden cztery. No może bez kolorowych drzwi, ale rozumiesz, o co mi chodzi, że tutaj szału tutaj po prostu nie ma, nie?
Ja, mhm, ja rozumiem.
No dobra, no to przechodzimy do kolejnego domku. Tutaj masz siedem punktów y, aplay kropka p l, także no, no trochę byłbym chamem, gdybym powiedział gratulacje, ale no tyle masz punktów. Uuu, mamy boisko! A homece czy czyje jest? Weź, bo, bo nie sprawdziłem, możesz sprawdzić?
Jak to się pisze?
Ps info.
P S Info. Master Poke.
Master Poke. No to Master, Master Poke.
Master Poke.
No to Master Poke, yy, powiem ci tak. Fajne boicho, no ale to zewnętrzne, ale to, to zewnętrzne to takie, znaczy domek też jest bardzo sympatyczny, ja lubię takie małe.
Ale nic poza tym. A bo to jest domek, ja myślałam, że to stajnia dla tych kus świń, co tu stoją i koni.
Ja nie będę pokazywał palcem, kto tu jest świnia, że takie coś mówi. <laughs> Ale z ciebie świnia.
Nie.
<laughs> O, okej. Okej.
<laughs>
Ej, lubię takie domki. Już go zwiedziłem. <laughs>
Nie dość, że jest dziura w podłodze do zwiedzenia.
No wiem, no idę do dziury.
Ciasto dla mnie! Om nom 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 nom. Nie zjem. Zjem całe, zjem całe, zjem całe. Nie da się zjeść całego.
Młotka ci wpierniczyła ciacho, sorry.
To Purpose. <laughs> Ja je tylko zmacałam.
No cóż, no jakby to powiedzieć, to już zwiedziłem.
Pusto troszeczkę, malutko.
No dobrze, moja ocena.
E, orety. <laughs> No to takie, te, takie też czy z dwoma, no siadaj.
Ja również dałem cztery, także zgadzamy się tutaj dzisiaj w stu procentach yy, w tym, że ja daję o jeden punkt więcej. Yy, no, no.
Znaczy to nie oszukujmy się, to jest fajna forma minimalizmu, aczkolwiek trochę zbyt przeciągnięta.
<laughs>
<laughs> Minimalizm super, ale nie aż taki. Ale przynajmniej są koniki, chodź popatajamy.
No to patatajaj. A ja w tym czasie przejdę do kolejnego domku, jak młotka będzie patatajać na koniu.
Look at my horse, my horse is amazing.
Dobra, ty chodź już tutaj do kolejnego domku. Yy, widać, że lubię oglądać Star Wars. O, to dobrze. Witam na mojej działce. Działka X Falnika. Pozdrawiam YouTube. Są dwa ukryte przejścia za obrazami. Bardzo się starałem. A tak, bo ja ostatnio narzekałem bardzo, że nie ma ukrytych... <gasps> Jaki Yoda!
Ale jak to jest ładnie. Gdzie ma... Jaki Joda!
Ja piórkuję.
Patrz, i tu jest jeszcze statek, ale chyba nieskończony.
No czy to jest X-Wing? Co jest nieskończone?
Aha, bo ja myślałam, że tutaj będzie coś więcej, tak wiesz, jakiś ludek siedział w środku.
No, jedni mają Lambo, drudzy Passata, T D I, a ja mam X-Winga. To jest X-Wing, no kurde, z Gwiezdnych Wojen. Jak tu jest koz... Ty patrz na to!
W ogóle domek jest śliczny.
U góry patrz. Przecież to jest Imperator!
Jest imperator i sieje zło swoimi ręcyma.
A no już nie wspominam o tym, że, że domek tak jest też przepiękny. Ale to jest kurna czadowe. A czyje to jest? Bo...
Już, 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 już robię.
Ale po prostu szok istna siokowirówka, jak na razie jestem totalnie, totalnie zauroczony.
A, czekaj, bo zepsułam.
No zepsułaś. Dobra, na pewno tu gdzieś będzie napisane.
Sorry, nie znam takiej komendy. Co ja znowu źle, źle wpisuję? P S.
Wystarczyło enter i do, strzałka do góry, ale to tam...
Oj tam, oj tam.
Także...
Nic mi się nie wyświetluje.
Dobra, to robię cięcie. Nie, żeby się nie podpisywał wcześniej, że to jest działka X-palnika, nie? Ale no...
No, bo my musimy najsuper adminowymi komendami, bo inaczej się nie liczy.
Tak, to... Dokładnie. Ale nie jest...
A jakby on się podpisał, wiesz, to był ktoś inny, a podpisał się pod czyjąś pracą, to co wtedy? Dom, dom, dom.
Ty ten, ten, jod, ten jodła nawet ma zrzut.
<laughs> Stały...
No zobacz.
Kupą jodły się stałeś.
Mmm, jodły kupą się stałeś.
<laughs> Dokładnie.
Mmm, domek to piękny jest. <laughs> Gdzie tu wejście kurna jest?
Nie no, z zewnątrz super.
Dobra, tu jest.
Gdzie to przejście? Masz daj, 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 daj.
Tu jest. Tu jest wejście. Wycieraczka jest, patrz.
O.
<laughs>
<gasps> Nie wiesz, że kobiety idą przodem, żeby sprawdzić, czy nie ma pułapek?
Nie, no to właśnie w Anglii się tak robi, że, że facet idzie przodem, naprawdę. Bo właśnie no to jest taki zwyczaj, wiesz, ze starych lat, że, że, że facet sprawdza, czy nie ma niebezpieczeństwa.
O, widzisz.
Taka ciekawostka. Mm.
No ale w środku jakoś tak...
No, w środku już nie ma takiego szału. Dobra, tu mamy tajne przejście za obrazem. I to jest ładny, ładny korytarz w ogóle. Gdzie ty polazłaś? Młotka.
O, tu jest ładnie, rzeczywiście. Ja chodzę sobie swoimi młotko drogami.
Młotka! Dobra, to chodź ze swoimi młotkodrogami.
To mnie tepnij do siebie, bo nie wiem, gdzie jestem.
No kurna, co za...
Siema. <laughs>
Widziałaś? Tu! Młotka! Tu!
No tu, patrzę, tu. Okej, weszłam w Pinokia. Zazwyczaj jest odwrotnie.
Malutka faremka, ale bardzo ładnie tutaj jest w ogóle, tak świetnie jest to zrobione.
Mhm.
Kolorowo i tak ma to ręce i nogi.
Ale wydaje mi się, że gdzieś widzieliśmy podobną poczekalnię, tylko mniej kolorystycznie fajną.
No, no ale...
Ale to bardzo po jodowemu to powiedziałam.
Mm. Sala z podpisami youtuberów. Podpis Purposa.
Marchew dla młotki. Chyba że nie ma.
No dobra, tutaj... Y... No nie ma niestety dla ciebie miejsca.
No proszę, jest lighter, jest lisiczka, jest hunter.
Tak. A dla młotki nie ma, no to... No.
Kryzys, proszę bardzo, Grizzlies.
O, obawiam się, obawiam się, że możesz nie dostać za dużo punktów w tym domku.
Dupa mi się znowu nie mieści. Czemu mi się nigdy w Minecraftach dupa nie mieści?
Ale ja już tam nic ciekawego nie ma, tam są sklep z banerami jest tylko.
Ale ładny sklep z banerami. Bardzo mi się podoba, jest taki tifowy klimat tutaj, wiesz?
Jaki?
Tifowy. Tak gram, gram w taką grę Thief i, i tutaj...
Czyli? A, thief, czyli że złodziej.
Tak, tak.
No hej.
No hej.
Jestem Angelika, to jest Samantha. A pan? A ja jestem pilotem z Orbisu.
<laughs>
Eee, no dobra, tutaj mamy jadalenkę. Taka no średnia ta jadalenka.
No.
Dobra, idziemy na górę najpierw. Idziemy najpierw na górę.
O, bierzesz mnie na piętarko.
Je, je, je. Ej, mówiliśmy już coś na ten temat.
No tak.
<laughs> No dokładnie.
Ty masz dziewczynę. <laughs>
Ty, la, lapek Samsunga tu, tutaj jest, ale to jest w ogóle lokowanie produktu. Przecież za coś takiego ja powinienem pobierać opłatę.
Jest. Tak. No to już.
No to już.
Wyskakuj, wyskakuj z hajsów, stary, albo Purpose nie da ci nagrody.
<laughs> Dokładnie. A co, już, już stwierdziłaś, że, że to będzie nagroda?
No, jeszcze nie wiem.
No dobra, to tutaj, ale no nie, nie wiem, nie wiem, czy jest wyżej, czy jest, nie ma, wyżej już nie ma.
No dobra. A nie ma wyżej?
Tylko problem polega na tym, że gdzieś tu miało być ukryte przejście za obrazem drugie, ale możliwe, że jeszcze w podziemiach będzie, bo przecież jeszcze było zejście niżej. Także idziemy jeszcze niżej.
Chodźmy niżej.
A nie, tu... Nie, no to jest dobra, to jest to... Nie, już tu nie, dobra, niżej.
Niżej.
O, ruletka, flipery, stół do bilarda.
O, tu już jest fajnie.
No, fajnie, fajnie. O, siłeczka. Siłeczka. Tutaj mamy kibelek, kibelek taki sobie. Eee, wiesz co? No zaraz mnie szlak trafi, gdzie jest to drugie tajne przejście. Gdzie był drugi obraz? Gdzie on był?
Hmm. Ale to się jakoś poznaje te obrazy, że one są jakieś wyjątkowe, czy po prostu...
Nie, po prostu no, no ale no, tak musisz się spodziewać. No tutaj raczej nie będzie, bo widać klocki, które są za, rozumiesz?
Cicho! Ja najsuper, proszę mi tu nie przeszkadzać, ja najsuper wiem.
Dobrze.
Wejdę w każdą jedną ścianę, żeby znaleźć dla ciebie to tajne przejście.
Dobrze. Trzymam za słowo. I wiesz co?
Mhm.
Chyba... Nie, jednak nie. Chyba jednak nie. Nie wiem, gdzie jest to drugie tajne przejście. Wiesz co? Jeszcze zostaje tylko jeszcze jedna metoda. Metoda na głoda.
Mhm.
A mianowicie w tenże sposób o... Czy ja tu gdzieś jeszcze nie byłem? No tu byłem, tu byłem, tu byłem, tu byłem, tu też byłem i tu byłem. No nie wiem, chyba nas okłamał, wiesz?
To czyli takie tajne przejście trollololo.
Takie trollolo tajne przejście, czyli było tylko jedno tajne przejście. Tak naprawdę.
Ewentualnie dupa Jody to było tajne przejście specjalnie dla ciebie.
A, to też jest możliwe, no. No nie wiem.
Ewentualnie może da się jakoś w Imperatora wejść, czekaj.
No dobra, trudno się mówi. Eee, no cóż, no to ja daję tutaj moją ocenę i to będzie taka ocena. Taka, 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 taka.
No ja powiem, że mi się ten domek równie bardzo podoba, co ten pierwszy. I, i mam trudny orzech do zgryzienia, więc ja taką siódemeczkę też daję.
No niestety ja dałem dziewiątkę, e, także ten domek według mnie... Ty, znalazłem tutaj na przejście drugie chyba.
Tepnij mnie.
Czekaj, tylko, którędy to? A jednak za tym obrazem, no celowałem w niego, ale się nie dało, no.
Tepnij, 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 tepnij.
E, smuteczka. No i za tym obrazem tutaj, o, tylko że...
Tylko że trzeba umieć wskoczyć.
No latać najpierw może byś sobie włączyła latanką, bo...
Rzeczywiście zapomniałam, że ja umiem latać.
Po lewej stronie tego obrazu. To jest prawa młotka, po lewej.
<laughs> Oj tam! Lewa, prawa, co za różnica.
Dobra, ja cię tepnę już do środka, co?
Nie, ja sobie wejdę. No i mi zepsuł.
<laughs> Tutaj też Star Warsy. To jest, przecież to jest posąg Dartha Vadera.
Czekaj, bo ja patrzam, co to jest.
A to? To jest T-Wing. To, to jest T-Wing z, z, z...
Czekaj, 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 bo ja... A rzeczywiście Darth Vader, okej.
To jest Darth Vader, a to jest T-Wing z, no, z tego, <clears throat> z Imperium. Co to za postać?
I nawet jest pytanie, co to za postać. A czemu ja cię nie widzę?
A bo ja jestem na G M trzy, żeby sobie przenikać przez ściany. He, już mnie widzisz.
O ty!
Tum, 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 to, tum, tum, to, tum, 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 to, tum, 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 tum. No także y, szesnaście punktów dla ciebie.
Znaczy Purpos przeszedł na ciemną stronę mocy.
Eee, jak on się nazywa? X, co?
Nie pamiętamy, ale właśnie ty.
No właśnie ty, gratulujemy ci serdecznie, bo szesnaście punktów zdobywasz i w ten sposób wygrywasz y, nagrodę główną, czyli y, talon na balon. <clears throat> I teraz tak, mm, gdzie by ci tutaj schować twoją nagrodę?
Ale mieliśmy mu jednego punkta odebrać za to, że mnie nie było.
No to to mogłaś odebrać, nie odebrałaś, no twoja strata.
Zapomniałam! Teraz będę leżeć na tej kanapie i płakać w poduszkę, której nie ma.
Dobra, teraz tak, zostawiam ci tutaj, y, tutaj ci zostawiam zwycięzcę Cribsów. E, I jeszcze w jakimś miejscu zostawiam ci ten, ten taką książkę, w której oczywiście będzie napisany e, kod, który musisz wysłać bezpośrednio do, do mnie na purposeyt małpa gmail kropka com. Jak to napiszesz, to wtedy będziesz mógł wybrać, o tutaj zostawię ci tą książkę, będziesz mógł wybrać jedną z dwóch nagród, albo nagranie ze mną, albo spotkanie ze mną, e, ale to, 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 to jest nagroda.
Hurra! A kiedy spotkanie ze mną, Purpose? A ze mną się nie chcesz spotkać? Czy ja muszę wziąć udział w Cribsach, żeby się z tobą spotkać?
Ale to zapraszam serdecznie do mnie. To, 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 to w każdej chwili, nie?
Dobrze.
No.
Ale ja też chcę mu coś zostawić.
No to mu coś zostaw. Marchewkę.
Marchewkę, to czekaj, to połóż...
W miejscu od podpisu Crysisa, bo on i tak nie daje podpisów.
O, to czekaj, to wyedytujemy ładnie, da się to wyedytować?
Yy...
I napisz młoteczka, bo lepsza niż Crysis.
Marchewka młoteczki, bo lepsza niż Crysis.
Super, i wklej marchewkę.
Ale to, aha, no dobra, to marchewkę muszę dać, dobra. Od siebie jeszcze muszę marchewkę, tak? Oj, ktoś mi tutaj spamuje brzydko na tym, więc pan dostaje warnika, sól, yy, spam. Ciekawe, czy to jego, kurde, pierwszy jego, no szkoda. Bo jakby więcej, tak to już by wyleciał.
O.
Dobra, słuchajcie, yy, generalnie to to tyle w tym odcinku. Gratulujemy serdecznie. Yy, ja tutaj, tak jak mówiłem, tutaj zaraz zostawiam Ehm, o, w tym miejscu, w tym piecyku kod, który wyślij na Purpose i ty i tam powiedz, czy chcesz ze mną nagrać, czy chcesz ze mną się spotkać, czy może jedno i drugie. A ja na tę chwilę dziękujemy wam serdecznie. Zapraszam do Młoteczki na kanał, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, ona macha główką. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Pa!
Pa!